Małżeństwo można bez żadnego problemu porównać właśnie do wchodzenia na górę. Na początku jest wielka radość. Kiedy już trwa droga, zmęczony jestem, nie bardzo mi się chce, a może by se usiadł, a może bym się wrócił. Aż w końcu wychodzimy na wierzchołek i o wszystkim się już zapomina. O tym, że jestem zmęczony. I wy jesteście u początku tej drogi dzisiaj. Rozeznawaliście, czy chcecie być razem już do końca, razem z Panem Bogiem. I dzisiaj przychodzi ten dzień, kiedy przychodząc do tej świątyni, przychodzicie poprosić Go o taką pieczęć. Nie? Ja się na to zgadzam dzisiaj, mówi Pan Bóg.
Ja, Sebastian,
Ja, Karolina,
biorę Ciebie, Karolino, za żonę
i ślubuję Ci miłość,
wierność
i uczciwość małżeńską oraz
że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
To obrączki. Nałożycie je sobie za chwilę, wcześniej się nad nimi pomodlimy. To nie będzie od dzisiaj zwykły kawałek metalu. I trzeba, żeby was czasem uwierały, bo to jest znak, że jesteście razem już na zawsze. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.